Wiklinowy kosz. Animowany manifest wolności. Mirosław Kijowicz był głównym przedstawicielem Polskiej Szkoły Animacji, formacji artystycznej zapoczątkowanej pod koniec lat 50. Jej głównym wyznacznikiem była różnorodność podejmowanych tematów i form plastycznej wypowiedzi, a cechą charakterystyczną wypowiadanie się na temat trudnej rzeczywistości społeczno-politycznej w okresie PRL. Dla Kijowicza szczególnie ważny był problem wolności człowieka. Pojawił się on między innymi w filmie Wiklinowy kosz z 1967 roku. Nastrój filmu buduje muzyka Krzysztofa Komedy. Animacja rozpoczyna się pustynnym krajobrazem, w który wkracza starzec z tytułowym koszem na barkach. Staje się on twórcą nowego świata. Z porozrzucanych elementów składa kolejne lalki, a następnie uczy je podstawowych ruchów oraz zachowań. W pewnym momencie starzec nakreśla na ziemi elipsę, wokół której mają się poruszać, a następnie nakazuje lalkom przejść przez drzwi z ozdobnymi kolumnami, przez które sam wkroczył do świata. Ten portal staje się symbolicznym zbiorem idei i wartości, które starzec chce przekazać swoim podopiecznym. Kijowicz interpretował swój film jako konflikt pokoleń. Warto jednak pamiętać, że często pod wierzchnią, uniwersalną warstwą filmu ukrywał się przekaz, który można odnieść bezpośrednio do kontekstu politycznego czasów PRL. Świadczy o tym fakt, że także cenzura dostrzegła w filmie odniesienia do sytuacji w kraju. W głównej postaci dopatrzyła się karykatury Józefa Stalina, uznała film za niebezpieczny i zakazała jego wyświetlania. Wiklinowy kosz zaczął być pokazywany dopiero 7 lat po premierze. W postaci starca można dostrzec symbol komunistycznego reżimu narzuconego Polsce po II wojnie światowej. Społeczeństwo było zmuszane do funkcjonowania w codziennym życiu zgodnie z regułami wyznaczonymi przez władze. Narzucane zasady i wzorce są w filmie ukazane poprzez przestrzeń okręgu, dookoła którego muszą maszerować lalki. Scenę tę można porównać do chocholego tańca z Wesela Stanisława Wyspiańskiego. Chodzenie w koło może oznaczać brak rozwoju, czas stagnacji i zacofania państwa polskiego za rządów komunistycznych. Starzec, posługując się kijem, ogranicza lalkom pole ruchu. Uderza także nim o ziemię, tak jakby wydawał rozkazy.
O rewolucyjnym przesłaniu filmu świadczy jego ostatnia scena. Lalki sprzeciwiają się nakazowi starca i nie przechodzą przez drzwi, które im wskazuje. Gdy jedna z nich zostaje do tego zmuszona siłą, pozostałe stają w jej obronie. Podobny wspólnotowy duch funkcjonował wśród polskiego społeczeństwa w okresie działań Solidarności w roku 1989. Skutki buntu filmowych postaci przedstawia zakończenie animacji. Lalki rozczłonkowują starca na części, wrzucają je do kosza i biegną w kierunku innego portalu reprezentującego wolność, którą wybrały. W ten sposób zostaje wyrażona wiara autora filmu w obalenie systemu komunistycznego w Polsce. Kijowicz proroczo przedstawia wydarzenia, które będą miały miejsce 22 lata po premierze filmu.